Szanowni Państwo, cóż powiedzieć po tym pięknym wstępie, którego mieliśmy przyjemność doświadczyć. Przekonaliśmy się, że to nie tylko piękne wnętrza, nie tylko fantastyczne głosy pięknych pań, które otworzyły tą, w ten symboliczny sposób to podwórko, ale przede wszystkim to też niesamowita atmosfera tego miejsca, akustyka i myślę, że obecność Państwa świadczy o tym, że takie przestrzenie bardzo nam podobają się z jednej strony, z drugiej strony to jest przykład prawdziwej rewitalizacji. Jak Państwo wiecie, ten, ta kamienica była zrealizowana w ramach rewitalizacji miasta stu kamienic, remont został przeprowadzony. Poprawiliśmy jakość życia mieszkańcom, z czego myślę, że doceniają i cieszą się, że żyją w godnych warunkach, ale daliśmy coś jeszcze, daliśmy niesamowitą atmosferę tej przestrzeni. Ja chciałam z całego serca podziękować panu Wojciechowi za to, że zdecydował się właśnie tu stworzyć swoje dzieło, a właściwie przenieść swoje piękne marzenia i piękne obrazy, które tworzy, na, można by to powiedzieć we współczesnych słowach, street art, bo jest to swego rodzaju street art, który pojawi się w przestrzeni miejskiej. Ja życzę, żebyśmy spotykali się tu jak najczęściej w ramach różnego typu spotkań, imprez. Wiem, że będzie to trochę uciążliwe dla mieszkańców, ale mam nadzieję, że też przy okazji, uczestnicząc w tym, będą czuli się, jakby byli również i aktorami, ale też przede wszystkim widzami tych przedsięwzięć. Podobnie jak poprzednie podwórko na Piotrkowskiej trzy, które wszyscy pokochaliśmy i stało się takim znakiem rozpoznawalnym naszego miasta. Wierzę, że również i to podwórko stanie się świetnym adresem, gdzie jeżeli będziemy chcieli chwilę odetchnąć, bądź wczuć się w atmosferę tego miejsca, zawsze sympatycznie będziemy przywitani, będziemy mogli nacieszyć swoje oczy, swoje zmysły tą przepiękną scenerią. Dziękujemy raz jeszcze, dziękuję paniom za przepiękny koncert i życzę wszystkim mieszkańcom, życzę fajnego życia w tym miejscu, a nam wszystkim życzę, żeby to miejsce stało się miejscem kultowym, a na pewno tak się stanie, bo to już widać po ilości państwa, którzy przyszliście na dzisiejszą konferencję. Także raz jeszcze dziękuję za wszystko i przede wszystkim dziękuję też moim współpracownikom, dzięki którym ta inwestycja w ogóle mogła się zrealizować. Bardzo dziękuję. Wszyscy ci, który, do których zwracam, wiedzą i bardzo wam serdecznie się kłaniam i dzięki za wszystko.
Witam Państwa. To dosyć Taki wzruszający moment, prawda, bo nagle te postacie z obrazu zeszły tutaj na scenę i te panie zaśpiewały. Piękne połączenie, naprawdę. W zasadzie ja chciałbym, żeby to moje wystąpienie ograniczyło się tylko do podziękowań, do podziękowań, które kieruję w stronę Urzędu Miasta, pani prezydent Hanny Zdanowskiej, pana Piotrowskiego. Dobrze mówię? Nie pomyliłem się.
Piątkowskiego. Krzysztofa Piątkowskiego.
Krzysztofa Piątkowskiego i w ogóle wszystkich urzędników, którzy z działu kultury, którzy włożyli tyle wysiłku, aby to zostało zorganizowane. To była bardzo długa droga, ponad dwuletnia, no ale rezultat jest. To jest jak gdyby jedna część tych podziękowań. Druga część, drugą część kieruję do Tubądzina, do pana Andrzeja Wodzyńskiego, który jak prawdziwy fan, prawdziwy amator sztuki, wstrzymał produkcję normalnych płyt ceramicznych, co mu przynosi zresztą normalny zysk, i zrobił wielki wysiłek, żeby dać priorytet właśnie temu wydrukowi i włożył do, do siebie, włożył do tego olbrzymi wysiłek firmy i swoich pracowników. Chciałem też podziękować pani Joannie Alicji Nowak, która, z którą współpracowałem właśnie przy graficznym opracowaniu tego wszystkiego. To były naprawdę momenty bardzo takie trudne i żmudne, ale rezultat jest naprawdę piękny, kolory są piękne. I chciałbym Państwu powiedzieć, że kolory, które tutaj są, one się różnią, prawda, od kolorów e, obrazu. E, to jest to dlatego, że kolory ceramiczne e, rządzą się innymi zasadami. E, te kolory są e, jak gdyby zbudowane na zasadzie e, bardzo szlachetnych minerałów, jak złoto, srebro, lapis lazuli, i one zachowują się, odkrywają dopiero swój kolor w momencie wypiekania. I tutaj pani Joanna Nowak musiała się bardzo namęczyć, żeby odgadnąć tą alchemię, jak te kolory zareagują po wypaleniu. No i wyszło bardzo dobrze. Wyszło bardzo dobrze, w sposób na, naprawdę niezwykle taki stonowany i y, jestem jako, jako twórca naprawdę bardzo zadowolony. No i teraz ostatnia rzecz, to pragnę, aby mieszkańcy mogli z tego korzystać, aby w tej, w tym zamkniętym, zamkniętej przestrzeni, tak jak to mówił Szekspir, że mogę być zamknięty w skorupce orzecha i być władcą wszechświata. Chciałbym, żeby oni byli władcami każdego nowego dnia, żeby mogli sobie zaplanować pozytywny dzień i pozytywnie go zrealizować. Takie jest moje marzenie i cieszę się, że to podwórko powstało i dziękuję raz jeszcze pani prezydent i całemu działowi kultury, no i wszystkim tym, którzy brali tutaj przy tym udział. Na pewno zapomniałem wiele nazwisk, no ale w emocji wybaczycie mi Państwo. Dziękuję pięknie, pozdrawiam.
Szanowni Państwo, jak widać, płytka ceramiczna zmieniła trochę swoje oblicze. Możemy z niej znacznie więcej wykonywać tematów niż dziesięć lat temu, niż dwadzieścia lat temu. Pan Wojciech Siudmak powiedział, iż dzięki przychylności wielu osób, Joanny Nowak, która nad tym projektem spędzała dnie i noce, w końcu udało się to tak, że wszystko wyszło. Ja powiem tylko, że przez pół roku nie wychodziło, dlatego dziękuję wszystkim swoim współpracownikom, pani prezydent, panu Wojciechowi, bo dzięki tej symbiozie trzech stron udało się stworzyć to, co widzimy tutaj dookoła, to, co no, chyba zgodnie możemy przyznać, stanie się atrakcją turystyczną w Łodzi. Tego Łodzi życzę. Widzimy, jak Łódź się rozwija, jak Łódź się zmienia. Chcemy ją zmieniać razem z wami. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Do nas, do nas poprosimy przodem.
Dobrze, ja mam, nie, no to obydwoje.
Do nas, w naszą stronę.
Patrzymy się do przodu. Panie Wojtku.
Miejmy nadzieję, że wlecą z powrotem. Poprosimy panie tutaj do wspólnej fotografii, jeśli możemy poprosić panie, panie prezesie. Krzysztof, też prosimy ciebie. Bardzo prosimy panie. Panie bardziej.
Nie, ja wstałem.
Świetnie,
Zmienić miejsce, nie ja.
To są udowodnione, proszę się nie obawiać.
Możesz cofnąć, możesz do tyłu, proszę cię.
Na dół.
Chodź, chodź. Jak się woła na gołąbie?
Poprosimy do nas tutaj. Poprosimy wszystkich do nas tutaj. Pani prezydent.
Szanowni Państwo! Kochani, w tym momencie nie wypada nic innego, jak powiedzieć, że oficjalnie otwieramy kolejne przepiękne podwórko Wojciecha Siudmaka. Zapraszamy do odwiedzin.
Dziękuję bardzo.
Poprosimy Państwa tutaj wszystkich do nas. Dobrze? Żeby wszyscy...
Czy jeszcze tak króciutko przed briefingiem też mogę? Pamiętam, jak się tutaj spotkaliśmy, kiedy prace się dopiero rozpoczynały i to wszystko jeszcze było, mimo tego, że mieliśmy obraz, ale to wszystko jeszcze było widziane tylko oczami wyobraźni, a dziś wszyscy podziwiają i mówią, chcemy tu mieszkać, chcemy tu przebywać.
A tak, tak. No, to było to piękny komplement, rzeczywiście. Wczoraj trafiliśmy do kilku mieszkań, bo robiliśmy zdjęcia i rzeczywiście osoby są szczęśliwe, są zadowolone, naprawdę. No, nie o to chodziło. Chodziło mi o to, żeby właśnie ta, nazwijmy to dekoracja, ten fresk przyniósł taki pogodny uśmiech i pogodne zastanowienie się, prawda? Nie ma tu, pomimo że żonglujemy tutaj tą niewiadomą, która może być nieudanym, może być czymś na przykład smutnym w życiu, ale jest tutaj tyle elementów, które dzieci mogą sobie wybrać, żeby zbudować właśnie ten pozytywny dzień.
Taki bajkowy, baśniowy świat, prawda?
Bajkowy. Bardziej filozoficzny, wie pani, bo tutaj przyświecała mi idea, <clears throat> cytat Szekspira, który mówił, że mogę być zamknięty w skorupce orzecha i być panem wszechświata. I chciałem właśnie zaoferować to dzieciom i nawet dorosłym, że mogą być zamknięci w tym podwórku, prawda? Mogą mieć problemy, ale mogą być również panami świata, to znaczy tego swojego świata, swojego przeznaczenia. I to jest jak gdyby główne przesłanie tego, tego wszystkiego, żeby, żeby śmiało spojrzeli na, na życie, prawda, na świat, żeby się nie poddawać. To jest takie bardzo optymistyczne.
No i y, takie elementy graficzne, które się pojawiają, y, czyli i, i, i przyroda, i zwierzęta, także jakieś postaci, y, które mają, nawiązują też do postaci karcianych, prawda? To jest wszystko y, z różnych elementów złożone, taka też trochę różnorodność naszego świata, bo to narodziny świata.
Tak, tak, tak. No tak, oczywiście. Każdy dzień niesie, prawda, narodziny czegoś nowego. Jest tu tylu, tylu różnych ludzi, którzy mieszkają w tym, w tym budynku. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie, prawda? Ale wie pani, już tyle widziałem rzeczy, bo urodziłem się w Wieluniu, prawda? Widziałem te ślady wojny.
Jeśli mogę, bo to nie każdy może, prawda? Jeśli mogę dostarczyć ludziom coś pozytywnego, prawda? Coś, co nie w sposób jakiś taki prosty, prostacki, ale w sposób filozoficzny, żeby <clears throat> ich to, żeby im to dodało siły i zmusiło do pozytywnego myślenia, to ja nic więcej nie pragnę.
Mamy parę takich podwórek jeszcze w Łodzi, parę to tak dyplomatyczne określenie, które wymagają dużych zmian rewitalizacyjnych.
Mhm.
Być może to są kolejne przestrzenie, które można poświęcić także na sztukę, na przestrzeń artystyczną. Miałby pan takie pomysły jeszcze, albo takie przestrzenie w Łodzi?
Ja pani, pomysłów to ja mam całe, całe szuflady pomysłów i
A czy, a czy te łódzkie podwórka są inspirujące?
tak, są bardzo inspirujące, bo jak wie pani, to jest po prostu coś więcej niż wystawa. Tutaj ludzie w jakiś sposób się wychowują na tym. A ja całe życie, wie pani, bo przez trzydzieści lat, i to jest przykład unikalny, pracowałem we Francji z wydawnictwem, z największym wydawnictwem science fiction i tam moje obrazy były brane na okładki, prawda? I wychowałem w ten sposób wiele pokoleń. I ci ludzie przychodzą, teraz jak robię wystawy w Paryżu czy, czy w innych miastach, i dziękują mi za to, że się wychowali na tych obrazach. A moim zadaniem było to, żeby, wie pani, dostarczyć tym ludziom czegoś więcej, prawda? Nie, nie wszyscy chodzili do, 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 do muzeów. Ja chciałem po prostu, żeby to było zawsze na najwyższym poziomie, a poza tym miałem córki, więc nie mogłem nigdy zniżać lotu. I tak samo tutaj. Ja po prostu chcę, żeby ci ludzie... To nie jest chałtura dla mnie. To, to dla mnie jest... Całe życie poświęciłem na to, żeby tworzyć obrazy, które mają gdzieś w przesłaniu coś bardzo ważnego, coś filozoficznego. I chciałbym, żeby ludzie mogli z tego skorzystać. Oczywiście początkowo nawet nie, nie wiedzą, ale przychodząc raz, drugi, odkryją jedną rzecz, drugą rzecz. No i, i, i tak może być na każdym podwórku.
No właśnie, czy to jest też szansa na to, żeby ci, którzy nie zaglądają często do muzeum czy do galerii sztuki, właśnie się zainteresowali, później wybrali się tam?
Tak, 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 oczywiście. Jestem przekonany, że tak będzie, bo y, zaintryguje ich właśnie technika, prawda, y, pewna, pewna doskonałość rysunku i tak dalej, i będą chcieli poznać coś innego. To na, na pewno.
Bardzo uprzejmie dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.